Next thing I want to cover with you is one of the most important lessons my rich dad gave me, and it was called the cash flow quadrant.
Kolejna kwestia to jedna z najważniejszych lekcji, jakie przekazał mi bogaty ojciec, czyli tak zwany kwadrant przepływu pieniędzy.
And what my rich dad explained to me is that there's four people in business.
Wyjaśnił mi, że w świecie biznesu funkcjonują cztery rodzaje ludzi.
One is our, one are E's, employees.
E. Pracownicy etatowi, S.
S stands for small business, self-employed, or specialist.
Samozatrudnieni, small business, specjaliści.
B stands for big business, and I stands for investor.
B oznacza tu duży biznes, a I oznacza inwestora.
And the thing of note here is that most people who go to school are programmed for the E and the S side.
Większość szkół przygotowuje ludzi do pracy w kwadrantach E i S.
For example, it was my poor dad who always said to me, son, go to school so you can get a nice, safe, secure job.
Mój biedny ojciec powtarzał: synu, skończ dobrą szkołę i znajdź sobie bezpieczną, pewną pracę.
And so my poor dad wanted me to be an employee.
Chciał, abym był pracownikiem na etacie.
And since the time I was a kid, get a safe, secure job, steady paycheck, and benefits.
W tym duchu się wychowywałem: znajdź dobrą pracę z pewną pensją i świadczeniami.
Okay? I didn't want to be an employee.
Ale ja nie chciałem pracować na etacie.
And I said, Mama and Mom and Dad, I want to be a rich man.
Mówiłem rodzicom, chcę być bogaty.
And my, I fight with my dad.
I walczyłem z ojcem.
So my mother finally said, son, if you want to be rich, my mother was a registered nurse.
Wreszcie mama powiedziała: synku, jeśli chcesz być bogaty, a była dyplomowaną pielęgniarką, to najbogatsi ludzie, jakich znam, to lekarze specjaliści.
And she said, if you want to be rich, the richest people I know are doctors. So my mom wanted me to come over here and be a specialist or a small business person.
Chciała, abym przeszedł tutaj, został specjalistą, miał swój mały biznes.
I said, there's only <laughs> one problem with that, Mom.
Mówiłem: mamo, ale jest jeden problem, lekarze muszą być bardzo mądrzy.
Doctors are really smart. And she says, you got a good point there. You're not gonna be a doctor.
No tak, masz rację, więc nie będziesz lekarzem.
So I, you know, so I went to school. I have a Bachelor of Science degree.
Poszedłem na studia, zdobyłem tytuł licencjata, mogę dowodzić statkami handlowymi i pilotować śmigłowce, co robiłem w marynarce wojennej.
I can drive ships and I can fly planes. I flew for the Marine Corps. But that I've never used any of that education because I wanted to become a business owner.
Jednak to wykształcenie nigdy mi się nie przydało, bo ja chciałem być właścicielem biznesu.
So it was my rich dad who basically said to me, you know, become a business owner and learn to be a professional investor.
Bogaty ojciec powiedział: zostań biznesmenem, a potem profesjonalnym inwestorem.
So one of the big differences here between these people is that it's called taxes.
Duże różnice pomiędzy tymi ludźmi polegają między innymi na opodatkowaniu.
See, in nineteen forty-three, in the U S, the federal government passed a law that said employees had to pay tax before they got paid.
W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim rząd Stanów Zjednoczonych wprowadził ustawę mówiącą, że pracownicy muszą zapłacić podatek, zanim otrzymają wypłatę.
So when you go to your, when you get your paycheck from your employer, you open it up, and voila, the government's always taken a sizable chunk of it.
Patrzysz na swoje konto z wypłatą i widzisz, że o, państwo zabrało z tego pokaźną część.
And the harder you work and the more money you make, the more money they take from you.
Na dodatek im ciężej pracujesz, im więcej zarabiasz, tym więcej ci zabierają.
So that's why it's not that good to be an employee, because you can never get ahead, because the more you work, more money you make, the greater they pay in taxes.
Dlatego być pracownikiem to niezbyt dobry pomysł. Im więcej zarabiasz, tym więcej zabierają ci podatki.
Now, the, the doctors, the lawyers, and attorneys, you know, accountants were all laughing, said, oh, these guys, they got, you know, they're getting paying a lot of taxes.
Lekarze, prawnicy, księgowi śmiali się z tych ludzi, więc w roku osiemdziesiątym szóstym rząd znów zmienił przepisy.
So naturally, the federal government changed the laws again.
W Stanach była to tak zwana reforma podatkowa, pozbawiająca wielu przywilejów właścicieli małych firm, specjalistów, lekarzy, prawników.
So in nineteen eighty-six in the U S, a thing called the eighty-six Tax Reform Act. And it basically, basically took a lot of the benefits away from people who are self-employed, small business doctors and lawyers.
Tak, że dzisiaj w U S A właśnie ci ludzie płacą procentowo najwyższe podatki dochodowe.
So today in America, unfortunately, these guys pay the highest percentage in taxes. It is tragic.
To tragedia.
And a lot of people think they're investors, but what they're really doing is they're just giving their money to people like mutual fund companies and all that.
Ludzie często myślą, że są inwestorami, a tak naprawdę przekazują swoje pieniądze funduszom inwestycyjnym i firmom finansowym.
So they're not, they're investing, but they're not really investing.
To nie jest prawdziwe inwestowanie.
See, The big tax breaks are on this side.
Największe odliczenia podatkowe robi się po tej stronie kwadrantu.
You know, the laws are pretty tight here, but this area is very, very gray.
Mimo że przepisy są bardzo restrykcyjne, możliwości tutaj są wielkie.
So by being a business owner on, on the right-hand side of the quadrant, you can make a lot more money and pay a smaller percentage of taxes legally.
Będąc właścicielem biznesu z kwadrantu B, możesz zarobić o wiele więcej i zapłacić o wiele niższy procentowo podatek, zupełnie legalnie.
And the key word is legally. In the investor quadrant, it is possible to make millions of dollars and pay zero percent taxes legally.
Kluczowe jest tu słowo legalnie. Inwestor może zarobić miliony dolarów i zapłacić zero procent podatku, legalnie, ale trzeba rozumieć te różnice.
But you've got to know the difference. So one of the beauties of business for the twenty-first century, it allows people to make the transition from the E and the S side to the B side especially.
Wielką zaletą biznesu dwudziestego pierwszego wieku jest to, że pozwala on ludziom przejść z lewej strony kwadrantu na prawą, do kwadrantu B.
And so you can become a big business owner.
Możesz zostać właścicielem dużego biznesu.
And the difference between an S and a B, small business and big business, is most of these guys can't quit working.
Biznes z kwadrantu S różni się tym od biznesu z kwadrantu B, że ci ludzie tutaj nie mogą przestać pracować w swojej firmie.
Most small business owners, if they stop working for more than a month, the business collapses.
Jeśli zostawią ją na miesiąc, firma bez nich się zawali.
You know, they don't really have a business.
To nie jest prawdziwy biznes.
Most of these people own a job.
Ci ludzie są właścicielami swojego stanowiska pracy.
So the beauty of business for the twenty-first century, it allows these people to make the transition to the B side so that you don't have to keep working hard for money, and the money can actually come in passively.
Biznes dwudziestego pierwszego wieku pozwala ludziom przejść do kwadrantu B, gdzie nie trzeba bez przerwy ciężko pracować, aby zarabiać. Pieniądze zaczynają płynąć pasywnie.
Then once you have your business up and running, then I always recommend you then begin investing with your excess cash, paying less and less in taxes.
Kiedy już uruchomisz i zbudujesz swój biznes, polecam ci inwestować nadwyżki gotówki, abyś płacił mniejsze podatki. Właśnie w ten sposób bogaci stają się jeszcze bogatsi.
And that's the reason the rich are getting richer.